Również dziś zapalę świecę wotywną za pana prezydenta. We czwartek ona płonie za niego. Dałem znak rządzącym, że jeśli się będą tak opieszać, może powtórzyć się drugi Smoleńsk. Kto słuchał mojej modlitwy wtedy, panu prezydentowi został dany konkretny znak na autostradzie pod brzegiem. Stąd Panu Bogu dziękuję, że żyje, a jego zapraszam, aby przyjechał na pustelnię, przystąpił do żertwy ofiarnej, do zakonu, Bogu podziękował za ocalenie, dam mu kilka wytycznych, w jaki sposób można przyspieszyć w Polsce intronizację i ku jego chwale potomi będą budowali pomniki nie tylko w Polsce, ale w Niemczech, w Rosji, w Czechach, na Litwie, co dziś spróbuję pokazać w tym wymiarze geopolitycznym. Panie prezydencie, z wielką radością pana zapraszam. Dane było panu konkretny znak nieba. Za drugim razem może się naprawdę powtórzyć prawdziwy Smoleńsk. Bóg dał ci władzę nad nami, wybrał cię jako umiłowanego swojego syna. Stąd też na tobie spoczywa wielka odpowiedzialność, nie za materialne dobra Polaków, ale za duchowe zwycięstwo i niebo wszystkich, których ci Bóg powierzył. Stąd też dziś w formie podziękowania Panu Bogu, że dał nam, ochronił nam Pana Prezydenta, zapalam świecę wotywną, która płonie w jego intencjach w każdy czwartek.